Serdecznie zapraszamy Cię na nasz nadchodzący festiwal chrześcijański w Libiąskim Centrum Kultury szesnastego i siedemnastego maja. Będzie to czas świętowania, uwielbienia i wspólnoty. Muzyka, jedzenie i świetna zabawa dla całej rodziny.
Dla dzieci przygotowaliśmy wiele ciekawych atrakcji. Dmuchany zamek, malowanie buziek, warkoczyki, popcorn, wata cukrowa i wiele innych.
Ten festiwal jest otwarty dla wszystkich, więc możesz zabrać ze sobą przyjaciela. Mam nadzieję, że uda Ci się przyjść.